Pani Marszałek, Panie Premierze, który się gdzieś tam z tyłu schował, Wysoka Izbo. Składam wniosek formalny o przerwę i zwołanie Konwentu Seniorów, aby dodać po głosowaniach debatę na temat naszej polityki zagranicznej. Każdy z nas widział, że w ostatnich dniach nastąpił nowy koncert mocarstw, nowa sytuacja w tej części Europy. Niemcy z USA dogadały się ponad naszymi głowami i symptomatycznie z Berlina nastąpił pierwszy telefon do Moskwy. Ustanowiono nomen omen, nowy ład w Europie i nie jest to polski ład. Musimy przeprowadzić taką debatę na temat naszej polityki zagranicznej i zastanowić się, jak ją prowadzić. Potrzebujemy takiej debaty i potrzebujemy dyskutować o propozycji Konfederacji, o polityce wielowektorowej, bo dzisiaj tak naprawdę innej propozycji na stole nie ma. Propozycja oparcia się o Waszyngton, o Berlin się nie sprawdziła. Potrzebujemy takiej debaty dla dobra Polski i Polaków.
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.
Ponieważ